Choć nasza ekipa o poprzednich dwóch edycjach słyszała wiele dobrego, to takiego obrotu sprawy jednak się nie spodziewaliśmy. Niesamowita frekwencja jeszcze sporo czasu przed seansem i, jak się dowiedzieliśmy, brak miejsc na największej sali już od 3 dni. Na panie w holu kina jeszcze przed filmem czekało wiele atrakcji. Od stoisk z łakociami, po własnoręcznie robioną biżuterię, książki, aż po salony spa i kosmetyczne. Każda z pań tego wieczoru mogła więc znaleźć coś dla siebie. Był również symboliczny toast wzniesiony lampką szampana. Jednak dlaczego panie zdecydowały się tak tłumnie przybyć tego wieczoru?
Ciekawi nas, co to będzie.
Ja już uczestniczę drugi raz w tej imprezie i byłam pierwszym razem bardzo zadowolona, dlatego też i korzystam w tej chwili.
Jeszcze nie byłam, jestem pierwszy raz. I chciałam zobaczyć, słyszałam, że jest ciekawie, że są fajne pokazy, że można jakieś tam otrzymać rady od kosmetyczki, od wizażystów, dlatego się zdecydowałam.
Jest to interesujące z punktu widzenia dobrego spędzenia czasu wyłącznie w świecie kobiet.
Pierwszy raz i z ciekawości chcę zobaczyć, jak to w ogóle wszystko wygląda. Słyszałam, że bardzo fajnie i dlatego przyszłam dzisiaj.
Jest to fajny przykład, żeby zdobyć tutaj większą frekwencję, ale fajnych kobiet oczywiście. A po drugie, no, lubię ten film, lubię jakąś rozrywkę, często jestem w kinie, no i myślę, że nie ostatni raz.
Chciałam zobaczyć, jestem ciekawa.
Żeby odpocząć od dziecka. Bardzo mi się podobają takie imprezy, zwłaszcza że są tylko dla kobiet imprezy.
Bardzo przede wszystkim film chciałam zobaczyć.
Koleżanki mnie namówiły, szczerze mówiąc.
Największą atrakcją tego wieczoru był jednak wyczekiwany przez wiele pań film Anna Karenina.